Cześć, witam Was na moim kanale. I tak jak się można było tego spodziewać, w tym tygodniu już zaczęliśmy dostawać informacje o tym, co będzie się zawierało w nowym patchu. I na początek dostaliśmy informacje o buffach, które tam będą. Na liście jest tym razem tylko dwóch czempionów, dwie legendy. Jeden jest jedną z najgorszych legend w całej grze i bardzo potrzebuje buffa. Drugi to była fuzja, a może fragmento fuzji, już nie pamiętam. W każdym razie jest to czempion, którego więcej graczy może mieć i też dostał buffa. No więc zacznijmy od pierwszego. Pierwszym czempionem, który dostał buffa, to będzie... Czy ja go mam? O, tutaj nawet go mam. Tym czempionem jest Erol. Czempion, który wszędzie ma ataki, atakuje jednego przeciwnika. No najciekawsze jest u niego to, że wszędzie ma wbudowane już 30% crit rate. W związku z tym trzeba mu tylko dołożyć 70 i resztę można już wyrzucić w atak albo w crit damage. No niestety on nie ma żadnej mechaniki, która pozwalałaby mu przeżyć. Atakuje, jak już mówiłem, tylko jednego przeciwnika. Nie ma też żadnego block revive, ani żadnej mechaniki, która by mu pozwalała dostawać dodatkową turę. No, w związku z czym jest dosyć bezużyteczny. Nie bardzo jest dla niego miejsce w grze i on jest pierwszym czempionem właśnie, który dostaje buffa. Ja sobie tutaj otworzę moją ściągę, opis tego, co tutaj się będzie działo i co nam się tutaj zmienia. W A1 pozostaje bez zmian. Helmbreaker. I tutaj mamy zmianę. Obecnie atakuje jednego przeciwnika, przepraszam, jednego przeciwnika, tak mówię, jednego przeciwnika 3 razy. I mamy 30% wbudowanego crit rate i mamy tutaj 50% szans na ignorowanie defensu. I tutaj 3 tury cooldownu. I jak ten skill się zmieni? Otóż nie będzie już tutaj atakował jednego przeciwnika, będzie to atak AoE. Będzie atakował wszystkich dwa razy. To się zmienia na początek, potem dalej będziemy mieć te 30% wbudowanego crit rate'u i będzie ignorował 15% defensu. Mniej tego defensu ignoruje, ale za to atakuje dwa razy, no więc jest to sensowna zmiana też ze zmniejszeniem tego defensu. Nic tutaj nie piszą o nowych mnożnikach, ale naturalnie wiemy, że jeżeli atak wcześniej był na pojedynczego przeciwnika, gdzie zazwyczaj te mnożniki są wyższe, no to teraz Ten mnożnik też zostanie dostosowany do tego ataku AoE. Zmiana jest na pewno dobra. Atak AoE to jest jedna z rzeczy, która może mu się przydać po to, żeby być bardziej przydatnym. Przy takiej zmianie oczywiście musimy poczekać do tego, aż przetestujemy tego czempiona i zobaczymy, albo zobaczymy, jakie ma mnożniki i będziemy wiedzieć, jak on mocno uderza i jak on się pozycjonuje względem innych nukerów, których mamy. No, ignoruje defense, atakuje dwa razy, więc potencjalnie może być to naprawdę fajne uderzenie. I to jest zmiana, jeśli chodzi o ten skill. Negation, tutaj też mamy zmianę obecnie. Kradnie wszystkie buffy z celu, potem atakuje ten cel i mamy 30% szans, wbudowane 30% critical hitu. I jak to się zmienia? Dalej to będzie atak na jednego przeciwnika, ale najpierw usunie z siebie wszystkie debuffy, potem będzie kradł buffy przed atakiem. Potem 30% pozostaje tak samo i jeżeli kogoś zabije, to dostaje dodatkową turę. Czyli to jest jedna z rzeczy, o której wspominałem, co by się mogło mu przydać. Tutaj dodatkowa tura, więc jeżeli kogoś zabije, to wtedy można przejść do tego ataku AoE na przykład, albo odwrotnie. Najpierw zaatakować AoE, potem jeżeli jest ktoś do dobicia, no to w następnej turze może kogoś dobić i jeszcze raz się ruszyć. Różne możliwości tutaj mamy. No i na koniec jeszcze jest zmiana aury. Obecnie ma 35% ataków w dungeonach. Po zmianie to będzie 28%, ale we wszystkich miejscach. Generalnie zmiana jest dobra. Będzie miał atak AoE, tutaj ma dodatkową turę. Szkoda, że nie ma jeszcze do tego jakiejś mechaniki, która pozwalałaby mu tutaj przeżyć. Albo tutaj, gdyby jeszcze poza dodatkową turą dołożyli Block Revive. Myślę, że nie byłoby to przesadnie mocne, a dałoby mu jeszcze troszkę więcej tutaj zalet. No ale z pełną oceną tego czempiona trzeba będzie poczekać do testów i zobaczenia, jak on będzie po tej zmianie mocno uderzał. Ok, to jest pierwszy czempion, a drugi wspominałem, że to była fuzja kiedyś, to będzie Undead Hordes i jest to Vlad. Jego brat Konstantin już dostał buffa i teraz przyszedł czas na niego. I co tutaj u niego się zmienia? Mind Shroud to będzie A3. Obecnie atakuje jednego przeciwnika dwa razy. Pierwsze uderzenie ma po wyksiążkowaniu 100% szans na Decrease Defense na dwie tury, drugie Block Active Skills na dwie tury. Jeżeli oba debuffy wrzuci, to wtedy umieszcza na sobie Perfect Veil na dwie tury. Jak to wygląda po zmianie? Po zmianie będzie to atak AoE i będzie mieć 100% szans, nic nie piszą o zmianach w książkach, więc 100% szans na wrzucenie Decrease Defense i Block Active Skills. Czyli jeden atak na wszystkich, dwa debuffy na dwie tury. I umieści na sobie Perfect Veil bez żadnych warunków. Po prostu wrzuci na siebie Perfect Veil. I to jest bardzo ciekawa zmiana, ponieważ do tej pory on ma synergię, tak, on ma synergię z bratem. Do tej pory to jest raczej dwóch nukerów i troszkę nie było miejsca w teamie na to, żeby ich obu umieszczać. W tym momencie Vlada będzie można potraktować jako debuffera, który wrzuci Decrease Defense i do tego trochę kontroli w postaci Block Active Skills, a potem Vlad już będzie typowym nukerem, więc synergia między braćmi wzrosła. Do tego dwa ataki AoE, więc można mu dać stun set. Dodatkowa będzie kontrola. No na pewno Decrease Defense na AoE bardzo mu się przyda i jego wartość wzrasta. Tutaj też zobaczymy oczywiście, jak mocno to będzie uderzać po tej zmianie i czy to będzie wystarczające. No ale na pewno Vlad zyskał nowe możliwości, zyskał tutaj nowe opcje i zupełnie innej roli niż do tej pory będzie można go używać. Czy coś jeszcze u niego się zmienia? Pasyw bez zmian i aura też się zmienia. Teraz mamy crit rate na arenie 30%. Po zmianie to będzie 24%, ale we wszystkich miejscach. Tym razem tylko dwóch, żadnych epików tutaj nie postanowili zbuffować. No, mogli troszkę więcej dać tych czempionów niż dwóch, no ale przynajmniej wiemy, że teraz już od dłuższego czasu regularnie co miesiąc mamy jakieś buffy, bo kiedyś to się zdarzało raz na pół roku, a zdecydowanie mamy bardzo wielu czempionów, których warto poprawić, żeby dostosować ich do obecnych realiów w grze. No dobrze, to tyle z mojej strony. Powiedzcie mi, jak się Wam te buffy podobają, czy uważacie, że są wystarczające, czy chcielibyście widzieć coś więcej i może kogoś byście chcieli zobaczyć na tej liście, kogo Plarium cały czas unika, a uważacie, że bardzo taki czempion potrzebuje jakiegoś buffu. Dobrze, z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Mówi do Was Samael. Cześć!